Miałem y, teraz w tej trasie naczepę Megę. Miałem ciągnik na małych kołach. Miałem naczepę Megę. Może ja wam wyjdę, to pokażę. Coś wam chciałem pokazać, co myślę, że może wam się przydać na przyszłość. Miałem, słuchajcie, naczepę Megę, która już, która już pojechała. A teraz będę brał naczepę standard. Wiecie, że ciągnik jest na małych kołach. O, na przykład tutaj mamy porównanie. Ciągnik jest na małych kołach, przód, tył, a tutaj jest naczepa na dużych kołach. I taką będę brał, tylko że ona stoi tam. I teraz mam nadkola ściągnięte, tu mam nadkola założone, trochę to niefajnie wygląda, ale przy przepinkach, przy częstotliwości, przy częstotliwości przepinek, jakie my robimy, no to niestety nie ma gdzie ich wsadzić, bo w naczepach nie ma paleciar. Tak? I teraz e, muszę, żeby wziąć naczepę standard, muszę założyć nadkola, bo tutaj będę miał taki prześwit. Ale dlaczego taki prześwit, skoro siodło jest tak nisko? Ano właśnie dlatego, że to jest regulowane siodło i zaraz wam pokażę, jak się je reguluje. Tylko wezmę sobie może najpierw rękawiczki. Kurwa. Otwieraj się, cipo. Cipo chuja. Biorę sobie rękawiczki. Oczywiście będę jeszcze zakładał nadkola, ale najważniejsze, co wam chciałem pokazać, to to regulowane siodło. Otóż, patrzcie teraz. Tu mamy jedno zabezpieczenie, tu mamy zawór, który reguluje wysokość siodła. Tu mamy drugie zabezpieczenie i tu mamy trzecie zabezpieczenie, żeby siodło nam się nie, nie, kolibo, nie kolibało. I oczywiście odbezpieczenie siodła. I teraz wam pokażę, o co w tym wszystkim chodzi. Nie wiem, czy to tak będzie widać, ale może będzie widać, dobra. Nie, właściwie to odepnę ten przylepiec. Założę jedną rękawiczkę i wam będę pokazywał. Patrzcie, żeby podnieść takie siodło, regulowane siodło, pierwsze co odbezpieczam, e, to zabezpieczenie, które, zauważcie, wyciągnie tego rygla. Nie wiem, czy to będzie widać. Odbezpiecza się oczywiście w sposób taki normalny, normalnie to przesuwam. Widzicie tego bolca, który tutaj wychodzi? I już jest siodło odbezpieczone. Muszę sobie włączyć podgląd. I teraz tym zaworem podnoszę siodło. Tutaj jest pod spodem poduszka pneumatyczna, która te siodło podnosi.
I proszę, siodło już, już jest u góry. Teraz muszę spuścić tutaj takie kobyłki. O, proszę, widzicie? Takie podstawka pod siodło. Ok, gdy już mam rozłożone, po prostu opuszczam tylko siodło. Siodło stoi na tych ładnie, na tych podstawkach, a ja tym zabezpieczeniem zabezpieczam siodło. I proszę bardzo. Siodło już jest podniesione pod naczepę standard. Teraz jakbym chciał opuścić, odblokowuję oczywiście zabezpieczenie, czyli ten bolec. Podnoszę sobie do góry. Włączę sobie podgląd, czy to wszystko widać. Podnoszę sobie tą kobyłkę. Tak. Tylko z jedną ręką to ciężko, ciężko będzie mi to skoordynować. I siodło sobie opada. Zabezpieczam. I już jest pod naczepę mega. Także pokazuję Wam to, bo może Wam to się na przyszłość przydać. A zawsze chciałem Wam to pokazać. I oczywiście podnoszę, bo ja mam dzisiaj do zabrania standarda. Kobyłka. Opuszczam. Zabezpieczam. I już mogę brać standarda, tylko jeszcze te nadkola założę. Nie fajnie to wygląda, ale mówię, nie ma gdzie tego, nie ma gdzie tego wsadzić, więc taki system trzeba było opracować sobie. Nadkola się zakłada bardzo prosto, to już chyba wam nie trzeba tego tłumaczyć. Ale zaraz sobie założę. Najpierw muszę iść telefon podłączyć do ładowarki, bo przecież muszę sobie zamówić pizzę, bo pojadę w trasę, kurwa, i nic nie zjem.